Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku lwa na luty dwa tysiące dwudziesty drugi, nawet się rymuje. I zobaczymy pierwszy tydzień lutego. No miałam na luty nie robić, ale jednak robię. No bo w sumie też ciekawa jestem, co to będzie. No tutaj bardzo kiepsko jakoś to się zaczyna, ale tu widać, że już od razu jest zmiana. Już od razu w pierwszym tygodniu jest zmiana. Także tak, tym początkiem lutego nie ma się co zrażać, bo tam już i jak zwykle jest nie w tym miejscu, co trzeba. No i tu mamy jeszcze drugi tydzień ciekawy, bo mamy zmartwychwstanie, mamy pazia buław. O, dziewiątkę kielichów też mamy. Bardzo to lubię. <laughs> Sprawiedliwość. Sprawiedliwość, no. Sprawiedliwość czasem jest trudna. To, to, to ze sprawiedliwością to jest tak, że nie zawsze jest łatwo, ale ona jest potrzebna, tak? Chodzi mi o to dążenie do stanu równowagi oczywiście, nie chodzi mi o jakieś inne sprawy w tej chwili. Teraz co mamy tutaj? No tu coś w miłości też może się dziać ciekawego, chociaż, chociaż oj, może tak wezmę, bo bym chciała, żeby tego pazia kielichów tu bardziej było widać. I teraz co tam jeszcze mamy? Rycerz buław. No to chyba w związku z tą miłością ten rycerz buław. No ale tam po drodze jest jedna trudniejsza energia. No i ta pierwsza energia też jest trudna tutaj. I cóż tu jeszcze? No to zobaczmy co dalej, ponieważ tutaj ta końcówka taka jest, jaka jest. No to największą radość jeszcze tu też damy. No tak trochę tu dziwnie to wygląda teraz, ale ponieważ jest ta trudna energia, więc ja dlatego tu jeszcze coś dodałam, żeby zobaczyć, jaka będzie ta największa radość. Będzie to ładnie widać, albo przykryjemy troszeczkę tego tutaj, ale ja o tym powiem, bo to nie jest coś, czego mamy nie przyjmować. No skoro taka energia się tam pojawia, to trzeba ją przyjąć, bo ona z czegoś wynika, ona jest do czegoś tu potrzebna. Mówię o tej trójce mieczy, więc czyli rozpoczynamy luty trudniejszą energią, energią jakiegoś zranienia, niezadowolenia, smutku. No coś, coś tu jest przykrego dla nas. Coś tu jest dla nas przykrego na początku miesiąca, ale zobaczcie, że od razu tu macie świat. Jest też szóstka kielichów, która też jest całkiem fajną energią, bo to jest jednak równowaga. No ale co z tą trójką mieczy? No, no i czarniejsza godzina nadchodzi tuż przed świtem, czyli no będzie tutaj jakaś czarna godzina, coś takiego przykrego, nieprzyjemnego, coś tutaj będzie przez chwilę. Yy, ale skoro tuż przed świtem, to znaczy, że świt nastąpi. No i ten świt faktycznie następuje bardzo szybko tutaj. No i jeszcze w tym pierwszym tygodniu to wszystko się tu dzieje, czyli otworzą się dla nas nowe możliwości, otworzy się coś fajnego, a jednocześnie zamknie się jakiś stary etap.
Dobrze, no ale tu trzeba się najpierw rozprawić z tym problemem. To może być jakiś stary problem, który no po prostu się tutaj domaga uwagi i domaga się załatwienia. Może to jakiś konflikt być po prostu. Trzeba będzie ten konflikt, konflikt jakoś zażegnać. Jeżeli już się rozprawimy z tym problemem, no to ukaże nowe perspektywy, nowe możliwości. No i to idealnie tu widać. Troszkę wyrównam. Idealnie to tu widać właśnie. Tu poradziliśmy sobie, znaczy to będzie dopiero, poradzimy sobie z jakimś problemem, otworzą się od razu przed nami możliwości, od razu, od razu, no to znaczy może to być następnego dnia, ja już tam nie mówię, że w pięć minut, ale bardzo szybko to następuje tutaj. Yy, cóż jeszcze? Otwieramy się na świat wtedy. Jeżeli tu już wychodzimy z tej energii, tego smutku, tego poczucia zranienia, z miejsca otwieramy się na świat, na jego możliwości, na jego potencjały, na jego jakieś, no, prezenty od losu, prezenty od wszechświata. Możliwe jest spełnienie nawet. No tym bardziej, że ta szóstka kielichów też jest taką fajną energią równowagi. Yy, też ona mówi o jak, możliwości jakiegoś spełnienia, może nie takiego wielkiego, ale jednak jakie spełnienie tu następuje. Cóż jeszcze? Osiągnięcie celu. To może być sukces lub osiągnięcie celu, czyli to, co nam się tu wydaje takie niefajne, no to to już odchodzi w zapomnienie, bo my już tu się zupełnie przestawiamy się na coś innego. Przestawiamy przede wszystkim swoje myślenie. A jak zmieniamy myślenie, to zmieniają się emocje, zmienia się możliwość realizacji tego, co chcemy, aby się nam zrealizowało, więc tu jest ta realizacja właśnie, jest ta satysfakcja. Zakończenie jakiegoś etapu, czy, czy jakiegoś projektu, czy czegoś, co chcemy, żeby było już zakończone. Jest też harmonia z naturą i tu też jest karta harmonii, takiej równowagi emocjonalnej przede wszystkim, bo to jest karta emocji, ta szóstka kielichów. Więc wracając na chwilę do tego, jak tu zamykamy jakiś etap, to otwieramy się na coś nowego i ten nowy etap tu już się zaczyna. Czyli może tu być jednocześnie zwieńczenie tego starego etapu jakimś sukcesem, a tu już coś nowego się dzieje, z tym, że to, to nie tylko, że coś nowego, ale tutaj, tutaj jeszcze karta przestrzega, żeby się jednak nie cofać do tej przeszłości, nie cofać się, nie, nie rozpamiętywać przeszłości, żeby po prostu żyć chwilą obecną, bo to, co się w danym czasie dzieje, to przynosi tyle potencjałów, że warto się nimi zająć, a nie tracić energii na to, co było kiedyś. No tu może pojawić się jakaś osoba z przeszłości, oczywiście, ale no to już tam od was zależy, jak tą osobę tam potraktujecie, czy będziecie chcieli z tą osobą mieć coś do czynienia w ogóle. Nie będę w to wnikać, ja tylko mówię, że jest taka możliwość. Natomiast generalnie chodzi o to, żeby żyć chwilą obecną, bo w chwili obecnej dzieje się bardzo dużo i to bardzo fajnych rzeczy, jest bardzo dużo potencjałów, ale tu znowu mowa o zamykaniu przeszłości. Aha.
No proszę, czyli jednak ten etap stary jeszcze, no on miał być tu już zamknięty, ale ponieważ wy tu żyjecie wspomnieniami, więc jeszcze, jeszcze tutaj karty przypominają, żeby zamknąć przeszłość, wyciągnąć z niej wnioski. To jest taka karta bramy, karta odrodzenia, czyli na dobre ten stary etap zamykacie dopiero w początkach drugiego tygodnia jednak, jednak. Tutaj powinien już być zamknięty, prawda? No ale tutaj pojawia się ktoś z przeszłości, jakieś wspomnienia się pojawiają, jakieś takie emocje. Ponownie pojawia się możliwość zamknięcia starego etapu, ale już takiego ostatecznego. Ostatecznego. Tu ma być zbieranie owoców, czyli macie zebrać owoce z, z tego, co było w przeszłości, ale nie żyć przeszłością. <clears throat> Czyli tutaj tym, owo- tym owocem, czy owocami przeszłości przede wszystkim jest mądrość. Przynajmniej ma być, bo to jest czas podsumowania tutaj. No ewidentnie aż w trzech kartach widać, że tu chodzi o jakieś podsumowanie przeszłości, ale zamknięcie jednocześnie tej przeszłości. Czyli macie wyciągnąć wnioski, bo tutaj może być nawet czas zapłaty za przeszłe uczynki, czy czas konsekwencji jakiś. Ogólnie rzecz biorąc, jest to podsumowanie i otwarcie się już na nowy etap. Yy, cóż jeszcze? Yy, cóż jeszcze, jeszcze? Mamy paź. No tak, tu już jest ten nowy etap. No faktycznie. Jednak w końcu zamykacie. No wreszcie coś tu zamykamy, jakiś etap. <laughs> No bo ja, no bo ja w sumie, w sumie też. Ja w sumie też. Dobrze, tak ciągle przypominam, że jestem tym lwem. <laughs> Ale, ale podoba mi się zamykanie etapu, no bo ten stary etap już po prostu widocznie tu musi być zamknięty, aż trzy karty o tym mówią i jest ten nowy etap. I co z tym nowym etapem? Jakiś nowy początek. Co to może być? Może to być nowe przedsięwzięcie, jakiś nowy pomysł, nowy projekt, nowe działanie. Pojawiają się nowe pomysły, nowe inspiracje. No i przede wszystkim nowe szanse, bo to nie tylko, że pomysły, ale są jakieś nowe możliwości tutaj. Nowe możliwości działania, bo to jest karta działania przede wszystkim. Dużo dynamizmu tutaj jest. To mówimy o drugim tygodniu. Co może tu być? No, na, dla niektórych może być to jakiś awans, ale to nie jest nie jedyne znaczenie tej karty, bo tu przede wszystkim chodzi o takie wzmożone działanie, o nowe działanie, wzrost aktywności, także wzrost wiary w siebie. Dzięki temu my tu coś osiągamy znowu. O, dziewiątka kielichów, proszę bardzo. Czyli cóż, szukamy tutaj nowych doświadczeń i coś osiągamy już w drugim tygodniu. No bardzo ładnie, czyli mamy w sumie dwa takie wyraźniejsze osiągnięcia, bo mamy świat w pierwszym tygodniu. No tu jest też jakieś spełnienie, może się przydarzyć, takie z tych drobniejszych powiedzmy. Mamy spełnienie w drugim tygodniu.
W drugim tygodniu. I cóż to może być? No takie zadowolenie z siebie, samorealizacja przede wszystkim. Tutaj coś nam się uda po prostu i będziemy, będziemy się z tego cieszyć. Będziemy zadowoleni sami z siebie albo z tego, co tu się dzieje. Nawet jeżeli się nie dzieje dużo, chociaż to raczej będzie się działo, no bo jest, jest ten paź buław, prawda? Czyli tutaj coś, jakieś działanie będzie jak najbardziej, jakaś aktywność, ale my, ta aktywność będzie zadowalająca i coś osiągniemy w wyniku tej aktywności lub powodem zadowolenia będzie coś innego. W każdym razie dobrze się tu czujemy sami ze sobą. Nie potrzebujemy tutaj no, tłumu wielbicieli czy tłumu jakiegoś towarzystwa, żeby się tu dobrze czuć, żeby się tu cieszyć. Możemy sobie świętować tak na spokojnie bardziej, ale jest, jest tu osiągnięcie, jakieś spełnienie, jakieś zadowolenie. Tego się trzymajmy. No i teraz co tutaj w trzecim tygodniu mamy? No tutaj karty nawołują, aby wytworzyć w swoim życiu większy jeszcze stan równowagi. Mówię jeszcze większy, bo tu wcale nie było źle. Tu wcale nie było źle. Na początku tylko była ta nierównowaga, potem, potem było całkiem, całkiem. No ale w tym trzecim tygodniu pojawi się jakaś sytuacja, która jest niezałatwiona. Ona o sobie będzie przypominać, będzie się domagać tego, aby ją załatwić. Cokolwiek to będzie, może trzeba będzie coś zapłacić, może trzeba będzie coś zadośćuczynić, może trzeba będzie wybaczyć, albo jeszcze, jeszcze inne sytuacje mogą być, że trzeba będzie doprowadzić do stanu równowagi. Jak yy, doprowadzimy do równowagi tę sytuację czy tę sprawę, no to wtedy nasze życie też zyska więcej równowagi. No i bardzo dobrze, tylko tu jeszcze dziewiątka buław jest. Co z tą dziewiątką buław? No jakieś przeciwności losu mogą się pojawić, ale to nie będą jakieś tam wielkie przeciwności, po prostu jakieś takie drobne niespodzianki. Mogą być nawet utrudnienia, ale wy tu macie siłę, także tutaj no dajemy sobie radę, dajemy sobie radę. Po prostu mamy dosyć sił, no ale ponieważ zmęczenie jakieś już jest, no bo tu no, są te utrudnienia, tak jak mówiłam, więc tu jakieś zmęczenie się pojawia, dobrze by było odpocząć. No ale jest tutaj pokazana taka odwaga, taka upartość, wytrwałość też jest pokazana. Cóż jeszcze? No tu może być jakaś lekcja do odrobienia, jakaś próba, próba siły, czy próba cierpliwości. O, lekcja cierpliwości to może być. No i dobrze by było tą lekcję jakoś tam odrobić sobie, bo te lekcje, które się pojawiają, jeżeli my od razu ich nie, nie przerobimy, nie odrobimy, no to one będą się znowu pojawiać. A jak już przerobimy tą lekcję cierpliwości, czy odwagi, czy czegoś innego, to już ta lekcja pojawiać się nie będzie. A jeżeli się pojawi, to na zupełnie innym poziomie i to już nie będzie takie męczące może, bo z reguły tak jest, że jak się odrobi lekcję, to już potem to zupełnie inaczej się przechodzi podobne doświadczenia. No i co mamy? No tutaj śpieszę donieść, że tu jakaś nowa miłość się kroi, jakiś nowy początek, ale w sferze uczuć, czyli tak jak mówiłam, może poznacie kogoś nowego, jakaś oferta miłości jest, widać to w dwóch kartach, więc to już nie są, nie są żarty. Czyli dobrze zapowiadający się związek, tu jest też namiętność w tym związku, bo już tu mówię o kolejnej karcie. Yy, jakieś nowe sytuacje, ale te nowe sytuacje właśnie powiązane z uczuciami są, czyli skupianie się na uczuciach jest tutaj, mogą jakieś no, romantyczne spotkania nastąpić, jakieś tam randki, początek nowego związku po prostu. Jakaś, no, jakaś młoda osoba, tu widać z ofertą miłości, no tego się trzymajmy. Miłości i namiętności, to już też mówiłam, ale przypomnę, tylko że tu nie możemy no niestety pominąć tej piątki denarów, no. Piątka denarów, no nie jest to moja ulubiona energia, no niestety. Bo cóż to może być? No będziemy odczuwać jakiś brak, ale ten brak wynika z tego, że no znowu koncentrujemy się nie na tym, co trzeba. Mówię znowu, bo to już nie pierwszy raz ta karta się pojawia dla lwa. Czyli koncentrujemy się na tym, czego nie mamy, zamiast na tym, co mamy lub możemy mieć. A możemy mieć, bo jest królowa denarów. Czyli możemy mieć i zaspokojenie takich potrzeb materialnych, i również uczuciowych, bo są te oferty miłości. To może być jedna i ta sama tutaj oferta, a mogą być dwie różne. W każdym razie mamy możliwość tego nowego związku i spełnienia w materii, a jednak mimo to koncentrujemy się na jakimś braku, czyli czegoś, będziemy uważali, że, że czegoś mamy za mało, albo że coś, co powinno już być, jeszcze nie przyszło. No jest to takie, takie troszkę niemiłe. Koncentrowanie się na braku no, do niczego dobrego nie prowadzi. Ale ponieważ tutaj już wracamy do tych swoich energii buławowych, czyli takich lwich, energii działania, aktywności, yy, namiętności też. Ja o, mówiłam już o namiętności, nie będę się powtarzać, ale to jest to też karta zmian, czyli tu może być podróż, może być zmiana pracy. No tu praca jest pokazana jakaś, także może faktycznie dotyczyć to pracy. No tak bym chciała ułożyć, żeby to trochę lepiej wyglądało. Yy, więc jest, macie, macie tutaj, czy mamy pracę, która przynosi nam zadowolenie, bo jesteśmy doceniani, czy to przez przełożonych, czy przez klientów, jesteśmy tu doceniani. Yy, cóż jeszcze? Przekłada się to na sukces materialny. Co i bardzo dobrze, że to nie jest taka praca tylko dla pracy, że, że no, jeżeli sprawia satysfakcję, to już jest dużo, ale, ale tutaj no, chodzi o to, żeby jednak były jakieś efekty też, no, z czegoś trzeba się utrzymać, więc tutaj wygląda na to, że nasze potrzeby materialne zostają zaspokojone, jesteśmy w harmonii ze sobą, z naturą. O, tu też byliście, byliście i byliśmy w harmonii ze sobą. Tutaj pojawia się Efekt. Efekt bardzo pozytywny, czyli efektem tej harmonii ze sobą i z naturą jest dobre prosperowanie pod względem materialno-finansowym. I tego się trzymajmy. Na temat zdrowia znowu nie mówiłam, jak zwykle. No tu mówiłam, że tu może być zmęczenie, tak? Natomiast jeśli chodzi o te energie, to już są takie fajniejsze. Tu też może być powrót do zdrowia, jakieś takie lepsze zdrowie, bo to jest karta zmartwychwstania. Gdzie jeszcze? No tu jest duża witalność też. Tutaj w Rycerzu Buław jest duża witalność. Takie, może ja tu pokażę, jak to wygląda, bo to jest fajna też energia. Ile mam czasu? Jeszcze mam chwilę czasu. Tu mamy tak, no bo czasami mi się nie mieści w jednym kawałku, ja potem muszę drugą część robić, więc muszę pilnować tego czasu, no niestety. To jest karta takiej aktywności mm, wzmożonej, aktywności, e, ochoty do życia też, e, czego jeszcze? Radości również, radości. E, nie wiem, czy o podróży już mówiłam, bo tu może być jakaś podróż lub zmiana, tak? Zmiana pracy to już mówiłam, bo tam była też karta pracy. Cóż to jeszcze może być? To może być też yy, przeprowadzka. Przeprowadzka może być. Oczywiście nie dla wszystkich, dla niektórych. Efektem tej działalności i tej pracy jest spełnienie, czyli masz wszystko, czego na dany moment potrzebujesz, masz pozytywną energię do pracy i do zarabiania. Czyli jest to spełnienie w materii, jest sensowność tej pracy jakaś, no bo tu z jednej strony jesteście doceniani, czy jesteśmy doceniani, no ja sobie tak dopowiadam zawsze, bo to, bo to jest dobra energia i wygląda na to, że ta zamożność, czy to zaspokojenie potrzeb materialnych zawdzięczacie sami sobie i zbieracie owoce swojej pracy, do której się tu przykładacie, jak widać. Jest to dobre prosperowanie tutaj, poleganie na sobie, na swoich talentach, na swojej pracowitości. No aż dwie energie o tym mówią. No i cóż, no do tego się trzymajmy, no to życzę tej miłości. Namiętności też mogę życzyć, bo to też jest dla niektórych ważne, więc też to jest fajne. No tego spełnienia tu, o i tego spełnienia, i spełnienia w materii, i zdrowia. No i takiego fajnego, ekscytującego działania, które jest pokazane i tutaj w Paziu Buław, i w Rycerzu Buław jest pokazane. I czegoż tu jeszcze życzymy? Co to było? A właśnie, żeby wyjść z tej energii jak najszybciej. No tu jest pokazane, że jest to możliwe, aby z niej wyjść. Czyli z tej energii zranienia, takiego konfliktu czy problemu, no tutaj z tego jak najszybciej wyjść. No może trzeba będzie coś załatwić, tak? Żeby z tego wyjść, może trzeba będzie załatwić ten problem, rozwiązać.
No i dojść do stanu równowagi, czyli tu znowu coś załatwić, może zapłacić, może zadośćuczynić. To już takie podsumowanie teraz. Trzymajmy się tego, że są spełnienia. Spełnienie takie bardzo fajne w świecie. Karta świat to jest karta zamknięcia etapu połączona właśnie z osiągnięciem celu i rozpoczęcia nowego etapu, o czym mówi też karta sądu i zmartwychwstania. I mamy spełnienie w drugim tygodniu i, i miłość w trzecim i czwartym tygodniu i namiętność i spełnienie w materii. Tego się trzymajmy, tego życzę. Do usłyszenia.